Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii na serwerze, a dziś, co pewnie zauważyli ci bardziej spostrzegawci, si, chciałem wam pokazać, że te skrzynie wszystkie stąd zniknęły poza tą jedną, w której znajdują się rzeczy na farmę. Jeśli ktoś zgadnie, na jaką farmę, bo prawdopodobnie już to mówiłem w tej serii, to dostaje serduszko w opisie, a wszystkie rzeczy, które były w tych skrzyniach, wylądowały w naszym magazynie. I prezentuje się to teraz tak. Zasługa nie jest tutaj tylko moja, ale także jednego z graczy. No na pewno nie tego. Janusze sto jedenaście, któremu chciałem bardzo, bardzo, bardzo podziękować za pracę włożoną w to, aby pomóc mi posprzątać mój własny bajzel. Także dzięki bardzo i przechodzimy dalej. No to tak. Jak widzicie, jest ze mną widz Kacpiczek i oczywiście Dogę. Kacpiczek będzie miał tutaj swoje własne miejsce w magazynie na swoją tabliczkę, bo chciał, żeby pokazać kolegom, że to rzeczywiście on. A więc Kacpiczek. Kacpiczek, władca Złotej Kuli. A więc Kacpiczku, Kacpiczku jedenaście zero pięć chciałem Cię uhonorować tą oto tabliczką. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy. Chwilę po tym, jak przywitaliśmy Kacpiczka i daliśmy mu tabliczkę, pojawił się Eldorado, który, jak się okazało, też jest moim widzem i też przywitaliśmy go na serwerze. Ofiarowaliśmy mu dodatkowo kilka rzeczy. Między innymi zbroję oraz zestaw narzędzi na start. Jeśli chcecie, możecie zatrzymać film i zobaczyć, jakie dokładnie. Następnie pokazaliśmy mu miejsce, gdzie jest fajna wioska na start całkiem fajnej bazy oraz daliśmy mu jego własny blok na stworzenie kuboidu. Mógł od dziś bezpiecznie budować. I mam nadzieję, że bardzo spodoba mu się granie na tym świecie razem z nami. Wra- e, Proszodołek wraz z Dogę zaoferowali się, że pomogą mi przy budowie tutaj korytarza. A, jeszcze nie widzieliście, zbudowałem tutaj sobie ten centralny punkt E, drzewo, mini fontanna. Jeszcze trawa tam musi zarosnąć i tutaj. No ale myślę, że też ładne. W każdym razie zaoferowali się, że zbudują mi korytarz, a przynajmniej podłogę. E, więc zobaczymy, co to będzie, ale to już za momencik. Przynajmniej dla was. Ja idę spać. No i jak dla mnie minął właśnie cały dzień. I chcę z wami zobaczyć, co się stało, co udało się chłopakom zbudować w czasie, kiedy mnie nie było. A przypominam, budował Dogę dwa, e, Dogę to fajny pies dwa i Proszę Dołek. A więc e, tutaj powstała taka ciekawa dość linia. No i dobra, pokażę całość. Bardzo, bardzo ładny, fajny wzór podłogi tu powstał. Jak widzicie, tutaj te łuki też bardzo fajne. Takie trochę, jakby to powiedzieć, smocze uszy, <laughs> jeśli można to tak nazwać. W drugą stronę będę to na pewno kontynuował. Tutaj tak samo. I moim zdaniem chłopaki spisaliście się genialnie. Bardzo, bardzo wam dziękuję za to ozdobienie. Świetne rozwiązanie z tymi schodami tutaj. Sprawia, że nie jest to wszystko takie płaskie. No i jeszcze tutaj są tabliczki. Sorry za żelazo, ale potrzebowałem. A to chyba nie od niego. Nie od nich. W skrzynce jest zapłata za cztery staki żelaza Janusze jedenaście. O! O, buty o wiele lepsze od moich. Ja mam ochronę cztery, jeśli dobrze kojarzę. Tak. I spodnie mają naprawę jeszcze. No to też w sumie trochę lepsze. Miecz nie ma nic. W każdym razie dzięki. A jeszcze jedna rzecz. Yy, ostatnio sprzedawałem slajmy i... O, wpadłem do dziury. Muszę coś połatać te dziury. Yy, I udało mi się nazbierać trochę grosza. Więc jakby wam to pokazać. Aktualnie mam sześćdziesiąt jeden tysięcy dolców. Także powoli się rozwijamy. Prawdopodobnie zostanie to wykorzystane do tego, żeby zrobić e, farmę żelaza po prostu. Ewentualnie farmę złota, bo zasadniczo na złoto mam już nazbierane wraz z innymi graczami. Nazbieraliśmy na razie tyle magma bloków. Potrzebujemy osiem i pół pojedynczej skrzyni, czyli zapełnić całe te cztery takie podwójne i połowę tej. I jeszcze kupę innych materiałów, dlatego to po prostu tyle trwa. A w dzisiejszym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Dzięki za oglądanie i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!